Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć. Roman Giertych w sprawie tych rakiet, które Polska ma dostać. No one tak oczywiście z dnia na dzień nie przyjadą. Może tu już są. Ale jak przyjadą, to już, proszę Państwa, nie sądzę, żeby te rakiety były zignorowane. Nie ma takiej możliwości. Co powiedział Giertych? Wygląda na to, że Polska po raz pierwszy od 400 lat będzie w stanie w razie ataku rosyjskiego uderzyć w Moskwę. Polska będzie w stanie uderzyć w Moskwę. Dlatego właśnie Amerykanie te rakiety nam tu podsyłają, żebyśmy popełnili ten błąd. I wielkie marzenie Wall Street o monopolu nad Europą, wydrenowanie Europy oczywiście się spełni, bo tu będzie pas spalonej ziemi. To poważna siła odstraszająca. No nie, to jest, proszę Państwa, siła zachęcająca. Odstraszająca? Tak, w pewnych momentach oczywiście tak, ale w tym wypadku jest to zachęcająca siła. Zupełnie inaczej prowadzi się wojnę na rubieżach. To aluzja do Władimira Putina, który prowadzi wojnę na terytorium Ukrainy, a inaczej taką, która wymusza na przywódcach zejście do bunkra. Napisał na Twitterze, zdaje się, Roman Giertych, też jeden z wiecznych ludzi w polskiej polityce. Całą klasę polityczną powinniśmy wymienić, ale nie mamy odpowiedniego potencjału intelektualnego, żeby przeanalizować w wyborach i oddać odpowiednio głos. No to nas nie będzie. Proszę Państwa, po to były pewne umowy międzynarodowe, głównie Stany Zjednoczone, Związek Radziecki, Stany Zjednoczone, Rosja, o nierozprzestrzenianiu, czyli przysyłaniu na terytorium Polski na przykład broni o pewnym zasięgu, żeby właśnie nie stanowiła ona zagrożenia. Wyobraźmy sobie, że jest jakaś defilada w Moskwie i tam na trybunie jest Władimir Putin. Pokażę Państwu, jaki jest dystans. Gdyby taka rakieta, którą oni przysyłają, była wystrzelona tutaj z rejonu Suwałk, to ona do Moskwy ma w prostej linii, no bo generalnie drogi ją nie dotyczą, ma 960 km do pokonania. Na przykładzie rakiety Iskander, który leci z szybkością 7000 km na godzinę, do tego jeszcze manewrując, to jest, proszę Państwa, 12 minut.
Czy ktoś taki jak prezydent mocarstwa, jakim jest Rosja, nuklearnego, będzie ryzykował jakąkolwiek podróż? To do tego właśnie Giertych zmierzał. Jakiekolwiek wystąpienie, gdy spadnie w to miejsce rakieta i na pewno go zabije. On rzeczywiście wtedy będzie musiał politykę prowadzić z bunkra. Nie ma innej możliwości. Jak sobie wyobrażamy funkcjonowanie Rosji po tym, jak Polska dostanie te rakiety? Jak my sobie to w ogóle wyobrażamy? Z tą skrajną rusofobią, z tą niemal pianą na ustach, z tą nienawiścią do Putina. Jak my sobie to wyobrażamy? Że co? Że Putin będzie siedział w bunkrze i cały świat się będzie z niego śmiał? Pamiętacie Państwo moje analizy. Już dawno mówiłem, że Putin jest zachęcany do wojny na terytorium Polski. Nie wiem, czy teraz z jego punktu widzenia on nie będzie musiał. Jesteśmy w bardzo poważnych tarapatach. Gdyby to porównać z inną sytuacją, Putin dostarcza bomby nuklearne, takie walizkowe, dla jakichś tam gangsterów w Stanach Zjednoczonych. Do tej słynnej rosyjskiej mafii na przykład, albo chińskiej mafii i tak dalej. Takie brednie jakieś wygadują. Sami hodują tę mafię, żeby resztę społeczeństwa mogli straszyć. Sami przymykają oczy pewnie na ich działalność, żeby reszta społeczeństwa nabrała przekonania, że Rosja i Rosjanie są źli. To wszystko można wymanipulować. Ale wyobraźmy sobie, że Putin daje takie walizki nuklearne i nic się nie dzieje. One tylko są. Nie wiadomo, gdzie są w danym momencie. Częściowo może policja amerykańska wyłapać, ale częściowo nie. I co wtedy prezydent Stanów Zjednoczonych może zrobić? Tylko może siedzieć w bunkrze. Nie do pomyślenia, prawda? Bo jak wyjedzie przez ulicę Waszyngtonu, to wybuchnie taka bomba, jakieś tam, wiecie, taka jak na Hiroshima, 10 kiloton i nie ma prezydenta i żadna tam pancerna limuzyna go nie ochroni. No to czy Stany Zjednoczone by to zaakceptowały, gdyby Putin podrzucił takie możliwości jakimś grupom, które nie lubią akurat prezydenta Stanów Zjednoczonych? No to tu mamy taką sytuację. Polscy politycy nie lubią prezydenta Rosji, a Stany Zjednoczone podrzuciły im broń. Możemy wierzyć w to, że zachowają się zgodnie z prawem i tak dalej, ale my już mamy za dużo dowodów, że oni nie lubią się zachowywać zgodnie z prawem. Chociażby przepis o nieobrażaniu głów państw jest łamany w Polsce. Niektórzy to ostentacyjnie wręcz robią i krzyczą, że są z tego dumni. Proszę Państwa, jak można być dumnym z łamania prawa?
Mamy chorą sytuację względem prawa w Polsce. Chorą, totalnie chorą. Tak to wygląda. 12 minut i nie ma Putina. Nie zaryzykuje. Pójdzie na spalenie Polski i uwierzcie mi, po tym skończy się nagonka na Putina. Tam będzie jakiś... Potem to już będzie, proszę Państwa, naturalne. Jeżeli któryś z narodów zmieni władzę, to te już nie będą mogły tanich surowców z Rosji ciągnąć, bo po pierwsze terytorium spalone i radioaktywne, a po drugie, jak to z Rosją? Rosja przecież wymordowała 10 milionów Polaków. Jak to skandal, od razu byłby zakrakany, to koniec jest. Proszę Państwa, ten scenariusz jest bardzo realny. Ja wiem, że on jest unthinkable, nie do pomyślenia, ale on jest realny. I idziemy w tę stronę.